Proszę Państwa, w programie Zimne Dranie, który to program podsumowuje zimowy weekend w Eurosporcie. Nazwę programu wymyślił Igor Błachut, to można teraz do niego kierować ewentualne pretensje. Dlaczego tak się nazywa, o co chodzi? Ja tylko cytuję. I czemu zawdzięczamy taką piękną nazwę, Igorze?
Sądziłem, że musimy nawiązać do zimy jakoś.
Aha, świetnie, Jakub Kot też jest.
A to się nagrywa, tak?
Tak, to już się nagrywa. Może się przywitać normalnie.
To zgadzam się z wami, tak.
Panowie, co was najbardziej e, zaciekawiło w ten miniony weekend? Co będziecie pamiętać? Na przykład zbudzisz się, Igor, w dwa tysiące czterdziestym roku i ktoś cię zapyta: Igor, a co pamiętasz z pierwszego weekendu grudnia ze sportów zimowych? I ty co wtedy powiesz?
No, rozumiem, że mam nawiązać jakoś zgrabnie do naszych transmisji teraz, tak mnie wypuszczasz.
Dokładnie, tak, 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 tak.
<laughs> Połapałem się.
Tak, chodziło o naszą promocję naszej stacji.
Tak, yy, fajne skoki były, to rozmawialiśmy przed chwilą, że może nie były najbardziej sprawiedliwe i najbardziej pod względem sportowym, może to nie był udany weekend, ale na pewno yy, byli nowi bohaterowie.
Mhm.
I tak jak tydzień wcześniej bohaterem, właściwie było dwóch bohaterów, czyli dwóch sędziów, którzy odsiali połowę stawki, która mhm. zajęłaby czołowe lokaty, tak tym razem w roli głównej wystąpił Borek Sedlak plus wiatr. No i trzeba powiedzieć, że też zrobili widowisko, nie wiem, czy się zgodzicie, że to, co oglądaliśmy dzisiaj, wczoraj i właściwie przedwczoraj też, no było rzeczywiście, e, może nie było takie, że, że fajnie się to oglądało do końca, a na pewno fajnie się nie uczestniczyło w tym niektórym, ale, ale interesujące to na pewno było.
Kuba powiedział, wiesz co, że gdyby nie było przeliczników, on to powiedział w telewizji, także to było zupełnie poważne, mm. że nie, gdyby nie było przeliczników tych wszystkich gate factorów i tak dalej, to w ogóle te zawody by się w tym Niżnym Tagile nie odbyły i nowej technologii zawdzięczamy to, że te zawody się odbyły.
Ale dotychczas się odbywały, kiedy nie było gate factorów i, i to chodzi o to, że ta bramka tam wędruje i punkty, to przetłumaczę na polski, prawda, bo i nie było współczynników określających to, ile punktów dodajemy albo odejmujemy za wiatr, no i jakoś dawało radę, prawda?
Mhm. Mhm, mhm. Jak się odniesiesz do tego, Jakubie? Udało mi się wreszcie wywołać jakiś spór.
No, dawało przy warunkach, kiedy nie wiało, kiedy zaczynało wiać, robiły się ceregiele dla transmisji telewizyjnej. Zapytajcie wozu transmisyjnego, który dyktuje warunki, jak ma trwać. Jeżeli seria trwa nie czterdzieści pięć minut, a dwie godziny, bo się przedłuża, zostaje dwóch do końca, trzeba obniżyć belkę i nie ma tych gate factorów, to nie ma o czym gadać.
Nie zmonetyzuje się?
Yy...
<laughs>
Ja się
Nie, no bo to jest ważne w
To, to, jest,
na tym nie znam,
tym wszystkim.
to jest kluczowe,
<laughs>
natomiast wiem, jak wiem, yy, kierownik zawodów, który stoi na wieży sędziowskiej, który za, odpowiada za to wszystko, żeby grało, yy, jako członek jury, on ma też jakby no, z transmisją połączenie i wie, jak to jest, jeżeli przedłuża nam się coś, no trudno, to nie jest tak, że my możemy zrobić coś jako sędzia.
oczywiście.
Jeżeli masz coś nad sobą, mamy przecież niedzielny konkurs w Wiśle, który też odbył się, wiemy w jakich okolicznościach, nie powinien się odbyć. Czy to jest wina organizatora zawodów? No nie, to dyktuje ktoś inny warunki.
No nie. Viki Gabor kiedyś musiała zaśpiewać. Kiedy miała śpiewać?
Pozdrawiam panią Wiki, ładnie zaśpiewała, też na nią głosowałem, ale nie o to chodzi.
No. Gdyby skoki były o szesnastej, to musiałaby o dwudziestej śpiewać, dwanaście lat.
Nie o to chodzi.
No nie, a to właśnie
Często jest tak,
A właśnie.
niepełnoletnia, to nie, to bez sensu.
często jest tak, że nie mamy na to wpływu jako organizatorzy Zawodów, jak to ma wyglądać. Jeżeli jest taki wiatr, trudno, trzeba odwołać, to się zdarza.
Ale się dał wpuścić, nie?
Natomiast
Zupełnie
Mhm.
jeżeli Igor mówi, że...
poważnie teraz odpowiada, nie?
Bo to można dyskutować, oczywiście są za i przeciw. Ja na przykład też nie lubię, jak ktoś mówi, i tu się odniosę do Igora, że Borek Sedlak tutaj, że wina Borka Sedlaka.
Słusznie. Ja bym był nawet za rękoczynami.
Borek Sedlak ma piekielnie trudne zadanie. On zawsze będzie krytykowany, jeżeli pojawia mu się korytarz.
Nie, no pewnie, pewnie, że ma trudne.
Mhm.
On zapala zielone światło. I przykład z Seefeld tego roku Mistrzostwa Świata, y, Kraft i Stoch. No były warunki, jakie były, to, to nie ulega wątpliwości. Borek zapala zielone światło, bo te warunki weszły w korytarz, dało, dało się skoczyć. Zanim Stefan Horngacher machnął chorągiewką, zanim Kamil ruszył z belki, dojechał do progu, te warunki się zmieniły katastrofalnie na niekorzyść zawodnika. I co miał Borek wtedy zrobić? Wyjść na próg i powiedzieć Kamil stop jeszcze raz? No nie. I tak samo miał Kraft bodajże chyba w mikście, kiedy Austriacy walczyli o medal i tak samo dostał zielone światło, bo na to zasługiwał. Mieściło się to w korytarzu, było zgodnie z przepisami. Dojeżdżając do progu, tak się to wszystko zmieniło, że nie miał szans odlecieć. Jaka to jest wina Borka? No zawsze będziemy go krytykować, jeżeli nas...
Było nie brać tej roboty i już nie tej roboty.
Było nie brać tej roboty, mógł na inną mieć. To trochę jest tak jak w himalaizmie, że masz...
Tak. I to, że go Freitag dzisiaj wieczorem obije w hotelu, to, to już zupełnie inna historia, nie?
To już jest inna sprawa. Ale z tego, co mówisz, to jest tak jak w himalaizmie, nie? Wydaje ci się, że masz okno, okno pogodowe, możesz zacząć atak szczytowy, a tu okazuje się, wychodzisz i nie tak, nie?
No tam jednak co do sekundy to się nie rozgrywa i troszkę więcej widać.
Ale, ale nie, bo chciałem znaleźć jakąś taką...
Próbuj dalej.
Kurczę. Możemy jeszcze raz nagrać? <laughs> Dobra, ale wiesz po, po sobocie, o czym Igor tu gadaliśmy, bo ty siedzisz w budce komentatorskiej, a my tu rozmawialiśmy o tym, Kuba mówi, patrz jak ten Yukiya Sato najeżdża. On ma głowę, możesz nam to pokazać? Bo on nam to pokazywał i musi pokazać. Weź pokaż, gdzie on ma głowę, jak najeżdża.
To, to jest jak ze szpagatem, zrobię tylko w dół, aż potem nie
Mm.
<laughs> My cię
wstanę.
Podniesiemy cię, dawaj, dawaj.
podniesiemy później. Pokaż nam, jak Yukiya Sato najeżdża.
Rozumiem, że chcecie zrobić ze mnie jakiegoś...
Nie, nie.
Nie, chcemy z ciebie zrobić fachowca.
Tu jest krzyżyk, o.
Tu
Tu, tu,
Tak.
jest krzyk, tu, o, masz krzyk taki?
tu, tu.
Wydawca zrobił fajny krzyżyk. Znaczy generalnie tak, bo to jest bardzo fajny temat.
No, tutaj, o. Mhm.
Uczymy skakać młodzież i tak dalej. Mówimy aktywna pozycja dojazdowa.
Mhm.
Generalnie pozycja dojazdowa u skoczków takich no, normalnych w cudzysłowie wygląda następująco, czyli kolanka, dołożona klatka piersiowa. Nie jestem rozciągnięty, więc przepraszam, ale mniej więcej tak to wygląda.
I tak. Spokojnie.
Stabilny dojazd do progu.
A on co robi?
U Yukiyi Sato ten dojazd wygląda tak, że nie dojeżdża tak, ale bardzo mocno wciska kolano, że praktycznie ma piszczela przy yy, nartach.
Czyli mam go przytrzymać za tam.
I on z tego jest w stanie tak, za, o, przepraszam, tak zaatakować, że
Mhm.
Nie, atakuję, tak proszę.
jest bardzo ekstremalnie nad nartami.
Ale i, i głową ma tak, bo mówię, że nosem szoruje po tym, po śniegu.
Tak, czyli jeszcze raz, Maciej Kot dojeżdża przykładowo w ten sposób, Dawid Kubacki to jest oczywiście dobrze, ale to jest agresywna pozycja Yukiyi Sato, czy domena Prevca też na przykład, gdzie on jest bardzo mocno wciśnięty, nieraz nawet na bolcach jadą, czy na tych kostkach z tyłu i z tego jest w stanie bardzo mocno zaatakować.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yy, jest mały, na pewno jest mu to łatwiej, bo nie wierzę, żeby Dawid Kubacki tak dojechał.
No właśnie chciałem powiedzieć, że on z metra cięty, więc kąty ma trochę inaczej.
I też nie o to chodzi, czy to jest lepsze, bo też ekstremalne takie, no to czasami jest aż trudno z tego się odbić, ale no
Właśnie, my o tym mówimy, bo wygrał, bo on już tak wcześniej najeżdżał, a, w, a wcześniej nie mówiliśmy, bo wcześniej nie wygrywał.
nie no, mam przynajmniej temat do, do, do fajnej rozmowy. Tak mówię, odsyłam na, na internet i tam można sobie sprawdzić dwa tysiące dwunasty rok Seefeld, Igrzyska Olimpijskie Młodzieży, gdzie Lanisek wygrał, on był trzeci. I tam jest to po prostu pokazane, bo to, co dzisiaj pokazuję, to jeszcze jest takie a, normalne, a to, co tam zrobił, był nosem w torach przy progu.
Nic, on się jeszcze rozkręci.
Może dychę zgubił, czy jak?
O, właśnie, gdzie jest
Albo może...
Przy poprzednim groszy.
moje pięćdziesiąt groszy?
<laughs> Mogło tak być.
<laughs> Dobrze, skoki skokami mieliśmy jeszcze biegi narciarskie i między innymi i Norwegom Rosjanie utarli nosa i to po dwakroć, że się tak wyrażę.
Między innymi, tak.
Najpierw w biegu indywidualnym łączonym Bolszunow, a dzisiaj dwie sztafety rosyjskie zlały tę norweską.
Norweskie.
Zlekceważyli, zlekceważyli Norwegowie Rosjan, co, Igor?
Tak, no bo wystawili w porównaniu do sztafety z Mistrzostw Świata, e, tylko Sjur Røthe dzisiaj biegał w pierwszej norweskiej. Nie było Sundbiego, nie było Iversena, nie było Klebo.
Klebo.
Jeszcze jakbyśmy szukali takich mocnych typów, to jeszcze yy, Tenseta nie było w ogóle, ani w pierwszej, ani w drugiej norweskiej.
Nie chciało im się, czy co? Ale co tam się zadziało? Oni pomyśleli, patrzcie, wystawimy największych leszczy w naszej kadrze i tak was ogramy?
Leszczy może nie, bo, bo to mamy silniejszych.
Leszczy nie, ale mamy silniejszych.
Zresztą ja sobie patrzyłem na wyniki fisowskie z poprzednich tygodni i tam w Norwegii było paru chłopaków, którzy na zawodach fisowskich byli lepsi od połowy tych, którzy byli wystawieni tu w Pucharze Świata. Nie wiem, czy trzymają ich na czarną godzinę, może, nie wiem, wyskoczy taki Jonsson, powie, tarau, teraz ja. Nie wiem, jaki był klucz, ale faktem jest, że mocnych oszczędzili. Ale z drugiej strony, żeby nie było, że ci Ruscy e, to tak fartem, bo, bo dwie drużyny, że wystawili najmocniejszych i, i wygrali, bo też nie, bo Bolszunow dzisiaj nie biegał w żadnej z tych drużyn.
Dwie drużyny. Bolszunowa nie było.
W stosunku do Mistrzostw Świata składu nie było Biesmiertnycha, no ale go nie, nie było w ogóle tutaj, a Ustiugow tak naprawdę wskoczył do tej drugiej sztafety w ostatniej chwili. On zastąpił kolegę, który był desygnowany do składu. W ostatniej chwili nastąpiła zmiana, że na ostatniej zmianie jednak nie tamten pobiegnie. Malcew bodajże, tylko, tylko Ustiugow. Także Ruscy też tutaj nie podchodzili do tego, o, musimy, musimy, no ale cóż, podłożyli im się to ciachno.
Dobra, to... A to o co tu chodzi? To, to Puchar Świata traci na znaczeniu? To, czy to za mocna teza?
Nie było, nie było,
Wyobrażasz sobie to w skokach, że my wystawiamy na przykład przy całym szacunku Olka Zniszczoła i Klemensa Murańkę do drużynówki?
byłoby ciekawiej też. No tam jest, tam jest o tyle, tak, tylko że w skokach wystawiasz jedną kapelę, a tam mogły pobiec dwie, a przy dobrych wiatrach to nawet trzy czasami w sprincie idą, prawda?
By, by, byłoby ciekawiej, ale to... Zobacz w skokach. W skokach wszyscy najmocniejszych wystawiają. Ale jak Norwegowie tylu gości odstawiają, to czy to nie jest wniosek taki, że Puchar Świata mają trochę...
Myślę, że mają ciężkie zawody przed sobą. Zbliża się Davos, na dużej wysokości biegają i zbliża się Tour de Ski. No to być może jest taki pomysł, że, że ich oszczędzają. Być może widzieli prognozy i widzieli, że będą biegać, no, może nie w piachu, ale ten śnieg był kopny, padało go mnóstwo.
Mhm.
Sporo sił się marnuje na czymś takim. Może chcieli przycwaniakować, no i nie do końca wyszło.
Nie skończyło się.
Niespecjalnie mi ich szkoda z tego powodu, bo e, tu jeszcze nawiążę do tego, co się w kombinacji dzieje, gdzie właściwie biega Riiber.
I cała reszta.
Duża przerwa, cała reszta, ale w tej reszcie też na ogół na, na czele jest Norweg, bo nie, nie wiem, czy ktoś drugie miejsce w tym sezonie ciapnął spoza Norwegów? Chyba nie. Może raz się zdarzyło.
Mogło być tak?
Raz się mogło zdarzyć. I to y, świadczy o dwóch sprawach. Po pierwsze, są potwornie mocni, tak samo jak w biegach pań, gdzie y, szapelowałem do Pawła Ulbrycha, żeby coś z tym zrobił, no bo jak komentuję, a Kombinacje, no to tak się nudno ogląda, wiadomo kto wygra, prawda?
No właśnie. I co, Paweł coś, Paweł coś się postara?
W biegach dziewczyn jest podobnie. Powiedział tak, że, że, że będzie, że będzie monitował w tej sprawie.
Że będzie dzwonił, bo tu nie ma co trenować, trzeba dzwonić.
No i myślę, że nie tylko on. I teraz mówię zupełnie poważnie, mimo że program jest taki trochę od czapy, ale po pierwsze mamy swojego człowieka we władzach WADA.
Mhm. Nawet dość wysoko postawionego.
Dość wysoko postawionego. Wszyscy mówią, że Teresa cały czas ma te popękane usta i to też tak dziwnie wygląda.
Usta.
E, A po drugie sponsorzy. No, sport się ogląda dlatego, że kibice są zainteresowani, prawda? No, nikt nie będzie się ślipił w telewizor, skoro wie, że Riiber wygra i że Johaug klepie drugą na, na czterdzieści sekund.
A ja ci powiem, że jak Małysz wygrywał, to ja i tak oglądałem.
No, mówiłem, że nie jesteś najlepszym przykładem, no ale dobra. E, niech, niech będzie i tak. I, I w pewnym momencie się tym kibicom znudzi. Jak się znudzi kibicom, to się znudzi i sponsorom. I wtedy może nie tylko Paweł Ulbrych wykonać taki telefon, tylko ktoś, ktoś z poważnej firmy i powie, słuchajcie, no, oglądalność nam leci, nie po to płacimy, żeby tutaj widzowie odchodzili od tego sportu.
Tylko w ogóle już będzie dzwoniło wszędzie.
Trzeba coś zmienić. Albo kogoś, haha.
Kuba, Kuba, ty dzisiaj opowiadałeś też o, o fenomenie Riibera. Pięć zwycięstw na inaugurację Pucharu Świata. Pięć z rzędu. Nikt nigdy wcześniej w kombinacji tego nie zrobił. On jest do zatrzymania jakoś? Czy jak nawet... Na...
No właśnie wspominałem, że pan Witold Bańka ewentualnie.
<laughs> Witold Bańka może go zatrzymać. Ale nie, nawet jak na przykład nie wyjdzie mu, w, bo w skokach wiadomo, w skokach nie wiem, czy wiecie, czasami wieje. Zawieje mu na skoczni, to on jest tak mocny w biegach, że jest w stanie to nawet ewentualne straty ze skoczni nadrobić.
No nie, na pewno w stawce.
Nie ze wszystkimi, ale jest w stawce biegaczy bardzo wysoko. On świetne czasy robi też. Poza tym, że skacze najlepiej.
No na tym polega kombinacja, to co mówiliśmy, trzeba umieć kombinować, czyli i dobrze skakać, i biegać. Te treningi ze względów fizjologicznych różnią się diametralnie, a tu trzeba to zebrać wszystko do kupy i nie dość, że super skakać, te e, włókna szybko kurczliwe muszą działać, to potem długodystansowy wysiłek, wolno kurczliwe mięśnie.
Mądrze. Nie?
E, włókna, przepraszam, poprawiłeś mnie bardzo dobrze.
Włókna. Znaczy ja strzelałem.
E, <laughs> Więc to bardzo trudno połączyć. E, to, że Norweg wygrywa, no z biegami wiemy jak jest, że tam jakieś różne rzeczy, o których nie będę się wypowiadał, bo to nie jest mój, mój temat.
Nie mamy dowodów poza tym jeszcze.
Nie mamy dowodów dokładnie. Natomiast trzeba mu oddać, że pięć konkursów z rzędu wygrywa. Pierwszy dwuboista w historii, który tego dokonał, więc znowu jest, jest najlepszy, trzeba mu to oddać, ale kiedyś ta seria na pewno się skończy, bo przyjdzie jakiś konkurs gorszy dla niego, gdzie już będzie musiał on gonić, jakiś biegacz, znaczy kombinator, który lepiej biega, go dogoni i, i kiedyś to się skończy, ale no być może to będzie dominacja jego w tym sezonie.
To był program Zimne Dranie, proszę Państwa. Sami widzicie, że nazwa jest adekwatna do treści. Jakub Kot, <laughs> Igor Błachut,
To już koniec, szkoda. No.
Dziękuję.
Michał Korościel, polecamy się.